Nagrywała Pani niedawno w Szansie na sukces. Czy myśli Pani, że jest jeszcze czas na taki program, którego formuła no, nie zmieniła się dość mocno od wielu, wielu lat? Pomimo tego, że wylansowała niektóre gwiazdy, ale czy dzisiaj w dobie mediów społecznościowych i innych programów tego typu jest jeszcze miejsce na szansę na sukces?
Na wszystko jest miejsce. <laughs> Tak jak każdy wokalista ma swoją publiczność, jedni mają większą, drudzy mają mniejszą, jedni docierają właśnie za pomocą mediów społecznościowych, inni za pomocą biletów, które ludzie do dzisiaj kupują, jeśli chcą przyjść na koncert. I to pokazuje, że naprawdę możemy istnieć i żyć w równoległych światach. Jeden jest bardziej wirtualny, który opiera się na lajkach, liczbie obserwujących, co nie oznacza, że ta osoba, która ma tyle i tyle obserwujących lajków, jest świetnym artystą. Po prostu jest popularny. Natomiast prawdziwy artysta sprzedaje bilety na swój koncert. I nawet jeśli to jest dwieście osób, czy trzysta, czy tysiąc, to przychodzą konkretne osoby, które chcą posłuchać tych, a nie innych piosenek, albo chcą przyjść do teatru, więc kupują bilet, czasami miesiącami czekają, walczą o wejściówki, prawda? Więc jest miejsce na, na każdy rodzaj działalności. To tylko zależy od, od, od nas i, i widza, i wykonawcy, jak chce docierać i na czym mu zależy. Czy mu zależy na robieniu dobrej muzyki, czy byciu świetnym profesjonalistą w swoim zawodzie, czy zależy mu na lajkach, na popularności i na zarabianiu kasy, na, na, na reklamowaniu różnych produktów. Tak? Więc y, dla mnie artysta y, to jest ktoś, kto wychodząc na scenę, otwierając usta, wydobywa perfekcyjne dźwięki i nie ma mowy o tym, żeby się pomylił, żeby fałszował, na miły Bóg. Y, powinni śpiewać ludzie, którzy słyszą muzykę, tak? A nie ładnie wyglądają. Więc, mm, ale jak widać, yy, istnieją i tacy, i tacy, i każdy ma swoich fanów. I, i dlatego tutaj nie, nie można postawić znaku równości albo powiedzieć, to jest lepsze, to jest gorsze, tak trzeba działać, czy tak trzeba działać. Ja brałam udział w szansie na sukces Kids. W tej formule, która, którą znamy od lat, czyli wychodzi dziecko, Artur Orzech rozmawia, przepytuje, czym się interesuje, ile ma lat i tak dalej. Tak jak to kiedyś bywało. No i jest losowanie piosenki. Z tym, że w przypadku tej szansy na sukces Kids, z tych wyłonionych szansy osób, jedna z nich może trafić do finału Junior Eurowizji, tak? Znaczy reprezentowania Polski. Ale będzie przecież też Voice of Kids i inne pewnie parametry zbierania te, tych dzieciaków na casting. Natomiast muszę powiedzieć, że siedząc w jury wielu różnych festiwali czy przeglądów piosenki, mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że mamy fantastycznie uzdolnione dzieci, które chodzą do szkół muzycznych, które grają na instrumentach i to są dzieci, które naprawdę słyszą, są odważne, są przygotowane do wejścia na scenę, nie boją się świateł, nie boją się tej, tego, tego całego bałaganu, chaosu, który przecież wkrada się przy produkcjach takich wielkich imprez. Więc jestem bardzo spokojna o przyszłość młodego pokolenia muzycznego w Polsce.